Siemaneczko, witajcie dzisiaj przełożymy sobie wydech z powrotem na oryginał od Yamahy bo tamten co mam teraz chiński rozsypał się do be killer i jest niestety trochę przygłośny i przekracza normy polskie więc trzeba go przełożyć na oryginał i wszystko wam pokażę w tym filmiku jak to zrobić. Żeby zdjąć wydech będziemy potrzebowali rozpiąć tutaj plastik tam, tu jest spinka, w tym miejscu oraz w tym miejscu pod siedzeniem. Jak również jest tu śrubka, którą trzeba odkręcić. Rozjaśnię. O, w tym miejscu jest śrubka, trzeba ją odkręcić i cały boczek nam zejdzie w górę. Ponieważ musimy się dostać do, yy, do sp tych sprężyn. Może się trochę jąkam, ale wyrobię się, tak. Yy, musimy się dostać do sprężyn. Oczywiście tu jest przykręcona blaszka, taka osłaniająca i trzeba to rozkręcić i mamy wtedy ładny dostęp do sprężyn tutaj mamy jeszcze jedną śrubę która trzyma nam cały wydech tak jak widzicie w oryginale jest tak samo, jest tu przerobione troszkę przeze mnie pod ten wydech najprawdopodobniej kład pali olej bo są takie czarne y, smugi z nagaru y, nie nagaru tylko tych no, olej jak się spara, to jest taki ciemny. Najprawdopodobniej kład nie olej. No, jak widzicie, ten chiński wydech za długo nie wytrzymał, już się rozleciał. Cały już ledwo zipie. Tutaj jeszcze była gumowa taka uszczelka, trzymająca to. Też się to wszystko rozleciało. Do takiej pojemności na pewno nie Chińczyk. Spróbuję go założyć do chińskiego kłada, którego kupiłem. Jak widzieliście na ostatnim odcinku. Może to będzie fajnie brzmiało. Ale jak na razie na pewno muszę zmienić tutaj na oryginał. Jeszcze możemy porównać sobie głośność dźwięku. Tylko, że prostownik, żeby mi nie spadł. Dobra, nie powinien spaść. Dobra, odpalimy sobie go i porównacie sobie głośność. Jest jeszcze na sali, dlatego jest taki głośny. Ale wcześniej, potem po zmianie też będzie na saniu, więc będziecie mieli bardzo podobny wynik. Ale jest naprawdę głośny, aż za głośny. Dobra, ściągniemy sobie teraz siedzenie. Niestety jest ten kufer z siedzeniem, więc trochę trzeba podważyć, dobra. Wezmę sobie pojemniczek na wszystkie spinki, śrubki. Tu mi brakuje paru spinek, ale może w przyszłości może w przyszłości to wszystko zrobię. Jak na razie nie rozpada się to podczas jazdy, więc nie będę tego robił, bo te spinki się łamią po prostu w terenie i się je gubi potem. Najlepiej to te spinki właśnie takim nożykiem tak? do tapet, podwale i nie chodzi. Tutaj moje zaczepy są też połamane, więc trudno się mówi. Trzeba wrócić się na neutral, bo inaczej to na mnie zajdzie. Rzucimy sobie na neutral, bierzemy klucz dziesiątkę i odkręcamy śrubę, która jest tutaj na nadkolu, Na klucz dziesiątkę. Płodno jest dzisiaj, więc. Dobra, I teraz trzeba. To... Ładnie nam schodzi boczek. Teraz będzie nam potrzebny klucz imbusowy. Taki. CRV czwórka. To się chyba kluczymbusowy nazywa, nie Ja tak na to mówię, bo się tak przyzwyczaiłem. Tu trzeba uważać, żeby nie pogubić podkładek. No tam są takie podkładki... ...takie sprężynowe trochę. Kurde. Mówiłem, że nie pogubić, a już prawie zgubiłem. Takie siateczkowe podkładeczki to są. Właśnie takie. O, taka siateczka. Ściągamy taką osłonę. O, jak widać tutaj musiał być gdzieś nieszczelny. I teraz postaramy ściągnąć się ściągnąć te sprężyny. Ale do tego ułatwimy sobie zadanie. I odkręcimy wydech Dobra Teraz idę po klucz 13 chyba Mam tu 13, 12 I wszystkie jakie to by mogły być I jest to klucz Dwunasteczka Dobra, mam wyciągniętą już śrubę. Tłumnik też nam set Teraz trzeba, że biorę sobie płaski śrubokręt. Czy najpierw ściągnę dolną, bo teraz tłumnik wisi. Górna się napręża, dolna się rozluje. I mamy ściągnięte jedną sprężynę. Gdzieś spadła, zaraz się wydaje. Teraz podnosimy sobie wydech. Nic nie widzicie. Podnosimy sobie wydech ile się da. Samemu jest to zrobić ciężko Ale jest to wykonalne Bo sam to założyłem Ale wyprę sobie to czymś Dobra Mam wyparty wydech Teraz sprężyna jest luźna To łatwo nam zejdzie Zeszła bez problemu Tamtą sprężynkę zaraz dosięgnę Padła na podwozie, więc jest lightowo. i Teraz wyjdzie nam cały wydech. Ja też go w taki sposób. Wychodzi nam cały wydech z przeze mnie dorabianym kolankiem. Pewnie uważacie, że to jest źle zrobione i tak dalej, ale spełniało swoją rolę. Kolanko było naprawdę szczelne sami dorabiałem, no tutaj może nie jest najlepiej, ale tutaj rureczka jest naprawdę dobrze ale jak widzicie DBKillera już spawałem raz, tutaj nakrętkę on i tak się wygiął zrobił się strasznie głośny, proszczelniał się ten wydech więc trzeba go po prostu wymienić na oryginał ja postaram się go jeszcze wsadzić pewnie tego hinola, on tam jest mu obojętny, jaki on wydech będzie miał. A może będzie fajnie z tym brzmieć nawet. On jest tu pognieciony w ogóle. Także, zabieramy się za montaż oryginału. Dobra, zanim zabierzemy się za montaż oryginału, trzeba odkręcić tu jeszcze moją super przedłużkę. Bo wydech... Był montowany w oryginalne miejsce, oryginalny wydech, a ja przedłużyłem sobie to po prostu, żeby był w dół, nie dmuchał mi na plastik. Bo jednak w upalne dni to naprawdę grzeje od tego wydechu. Dobra, mamy odkręcona taka moja przedłużka wymyślona, podoginana. To nie będzie już potrzebne. Przynajmniej na razie, może kiedyś znowu wrócę. Trafiamy sobie tą wydechem. No i przykręcamy go w oryginalne mocowanie, tak? Tak jak było. Komuś może się to przydać na przykład do demontażu. Ktoś chce sobie to zmienić byle na jakiś lepszy, fajniejszy i w ogóle. Tak jak ja zmieniłem się na chińskiego krapa. Na początku naprawdę fajnie to brzmiało, jak ktoś chciał. mógł sobie wyciągnąć DB killera, to nawet czasem ładnie strzelał. Ale ja nawet bez DB killera to już naprawdę była taka jazdą, że nie dało się nic. Nie słyszało się nawet własnych myśli. Dokręcamy sobie to tak z miarem i zabieramy się za montaż sprężyn, które przed chwilą zdemontowaliśmy. Dobra, zabieramy się za montaż sprężyn. Tutaj już nie będzie tak prosto. Ale trzeba najpierw założyć dolną, a potem górną. Ja sobie wkładam śrubokręt i naciągam. Zakładam sobie to na jedno oczko. Tak. Jeszcze raz wam pokażę. Zakładam na oczko z tamtej strony. Przykładam i naciągam. Siły troszkę trzeba użyć, ale do zrobienia. I mamy siedzi. Zakładamy sobie teraz osłonę. Ona tam ma swoje takie wycięcia, które trzeba ją wpasować. No i coś. O, siadła. Siadła czy nie siadła? Nie siadła, jeszcze nie pracowałem. Teraz ładnie siedzi. To jest osłona, taka, żeby nie paliła nam tych plastików. Specjalnie jest jeszcze wyłożony taką siateczką. No naprawdę, tu się grzeje nieźle. Montujemy analogicznie, tak jak było. To wydaje mi się że z montażem jest trudniej jak z demontażem. nam to delikatnym zwinarium. Teraz zrobimy jeszcze test głośności na oryginalnym wydechu. Dobra, mamy kamerę postawioną na statywie. Mniej więcej jest takiej samej odległości. Naprawdę sporo ciszy. Jest naprawdę sporo cichszy. Tam, jak był DB Killer sprawny, to też był w miarę cichutki. Bardzo podobnie był, było głośność jak teraz, ale niestety, jak to w Chińczyku, DB Killer się po prostu rozpadł. Tak to wygląda tutaj. Wydech był uszczelniany, ale najprawdopodobniej jeszcze psiuka. Muszę kupić specjalny silikon do wydechów. Najprawdopodobniej mam gdzieś jeszcze trochę tubki i trzeba to po prostu zrobić ja już nie będę wam pokazywał jak to wszystko dalej złożyć to już jest dosyć prosta sprawa, każdy sobie poradził jak rozebrał, tak złoży zawsze możecie jeszcze dooglądać mój filmik jak to było rozkładane ja się z wami żegnam oczywiście zostawcie suba i komentarz co myślicie o tej robocie cześć